Ruszyła maszyna po szynach uspale.
A skądże to, jakże to, czemu tak gna? A co to, to, co to, to kto to tak pcha? Że pędzi, że W H W W, to para gorąca wprawiła to w ruch. Czerwony kapturek wziął kurkę, winko, żurek.
Jak ja panią widzę u siebie, to o dzień dobry nie może być mowy.
Gdzie są pieniądze?
Ziemiański będzie lepiej.
Pan mi oddać, panie Sztycki.
Mój aniele seraficki.
Tu nie klub izraelicki.
Panu klepki brak.
A przecież mówię, panie mężu, już od pół roku, że ja nie mam pieniędzy, no.
No to co ja mam robić?
Upominać się.
Posiąść całą wiedzę i mądrość, władzę i potęgę, sławę na świat cały i miłość całej ludzkości.
Miłość ci wszystko wybaczy, smutek zamieni ci w śmiech. Miłość tak pięknie tłumaczy i zdradę, i kłamstwo, i grzech.
Na pierwszy znak, gdy serce drgnie, ledwo drgnie, a już się wie.
Powiedział mi, że, powiedział, że chce, powiedział, że mnie.
Więc poszli na sznycel, na melbę, na winko. Miejscowy idiota z tutejszą kretynką.
Alleluja! Pojechał!
Mówię, nic nie skłamałem. Doprawdy pałę zalałem.
Kłamstwo opowiada co krok.
Huh.
Jesteś urżnięty w sztok.
Jak ciasto biorą gazety w palce i żują, żują na papkę pulchną.
Aż papierowym wzdęte zakalcem wypchane głowy grubo im puchną.
Wiedz, że to granda, bójda zwykła, gdy ci wołają broń na ramię. Że gdzieś im nafta z ziemi sikła i obrodziła dolarami, że coś im w bankach nie sztymuje, że gdzieś zwęszyły kasy pełne.
Uczone małpy, ścisłowiedy, co oglądacie świat przez lupę i wszystko wiecie, co, jak, kiedy. Całujcie mnie.
A w ptasich radiach znowu nadają, kto kogo dzisiaj zrobił znów jajo. A w ptasich radiach znowu nadają kukurykuryku. Ach!